Muszę ci powiedzieć, że to jest niesamowite, jak udało ci się ten klimat Tolkiena tutaj uzyskać.
Znaczy tak naprawdę to wbrew pozorom nie jest aż tak strasznie trudne, ponieważ to jest ten angielski szyk, taki, e, więc oni dbali o detale, było ich dużo, dbali o ładne rzeczy, natomiast też bez przesady, wszystko ma jakiś sens u nich i e, Tolkien przeniósł te zwyczaje angielskie do swoich opowiadań, więc to też nie jest samym, e, samym Tolkienem e, zainspirowane, ale właśnie też tymi zwyczajami angielskimi. Na podłodze jest gres, natomiast nie malowałam ani ścian, ani sufitu, ponieważ po zdjęciu szalunków wyszło to tak fajnie, że aż szkoda mi było zepsuć.
Słuchaj, a pogadajmy sobie o takich kwestiach technicznych. Jak ty tutaj ogrzewasz y, ten domek? Czy tutaj są wszystkie wygody dwudziestego pierwszego wieku, czy jednak przenosimy się w ten świat Tolkiena?
Nie, jednak się przenosimy do współczesnych czasów i ten domek jest całoroczny, więc każdy, kto w nim będzie gościł, ma zagwarantowane, że w środku zimy, jak na dworze będzie minus dwadzieścia, to tutaj będzie cieplutko, bo mamy ogrzewanie podłogowe. E, mamy też kozę, która jest działająca, natomiast jej nie, nie używamy, ponieważ no, to ogrzewanie podłogowe już robi swoją pracę i jest ciepło.
Ale dla klimatu można.
Ale dla klimatu tak.
A y, można wejść na dach?
Tak, jak najbardziej. Można wejść i są całkiem ładne widoki. Jak sąsiedzi wypuszczają na przykład konie, to jest jak na, na trochę prerii, dzikim zachodzie.
No to chodź, pokażesz mi, to nie ma co opowiadać, trzeba zobaczyć. Czekaj, gdzie ty masz te konie? Nie ma koni.
One tam wybiegają za nami. Niestety dzisiaj chyba jest za ciepło dla nich.
Czyli co, rozumiem, że nawieźliście ziemi, potem trzeba było ją jakoś uklepać?
Nie, ona sama już siadła. Już na szczęście nie trzeba było <laughs> niczym przyspieszać tego procesu.
I trawka. Ty w ogóle lubisz w życiu takie wyzwania, czy to był ten jeden, jedyny raz?
Nie, niestety chyba jestem od nich uzależniona. Tych pomysłów mam za dużo i no i zarówno mój mąż, jak mój tata, który mi pomaga wynaleźć właśnie, jak zrealizować to, co wymyśliłam. Już się cieszę na moje kolejne pomysły.